It's not a game, it's a rage thing.
Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. W dzisiejszym materiale opowiemy sobie o plusach, jak i minusach pracy na jedną bądź na dwie zmiany. Oczywiście te plusy, jak i minusy będą podane z mojej perspektywy, czyli z perspektywy pielęgniarki, która pracowała zarówno w systemie jednozmianowym, jak i dwuzmianowym. Oprócz tego nagram dla Was filmik porównujący pracę na dniówki oraz pracę na nocki. Zacznijmy sobie od plusów pracy na jedną zmianę. I tutaj mam wszystko wypisane, więc będę zerkać i odczytywać Wam to, co sobie wypisałam. Po pierwsze, ośmiogodzinny dyżur jest krótszy niż ten dwunastogodzinny, więc jest to ogromny plus, ponieważ wracamy szybciej do domu i pracujemy jednak krócej o te cztery godziny. Uwierzcie, że te cztery godziny naprawdę da się odczuć. Czasami aż łezka w oku się kręci, jak widzę, jak dziewczyny pracujące na jedną zmianę już schodzą do domu. Ja się zastanawiam, kurczę, jeszcze cztery godziny tutaj będę. Więc niezaprzeczalnym plusem jest to, że te zmiany są po prostu krótsze. Drugim plusem pracy na jedną zmianę jest moim zdaniem lepsza znajomość oddziału. Dlatego, że jesteśmy w tej pracy prawie codziennie, oprócz weekendów i świąt. I jesteśmy na bieżąco ze wszystkimi zmianami oraz znamy ten rytm pracy na oddziale. I ja jestem wdzięczna za to, że początkowo byłam wrzucona na te zmiany ośmiogodzinne, a nie dwunasto, ponieważ przychodząc codziennie do pracy od poniedziałku do piątku, naprawdę potrafiłam się już wdrożyć w ten rytm pracy na oddziale i bardzo szybko poznałam na przykład system, na jakim pracowaliśmy. Plusem pracy na jedną zmianę są wolne święta oraz wolne weekendy. Jest to naprawdę spory plus, jeszcze w sytuacji, kiedy większość Twoich znajomych bądź rodzina pracuje w systemie jednozmianowym, a Ty pracujesz w systemie dwuzmianowym. I to jest naprawdę przykre, kiedy oni mają wolne weekendy bądź wolne święta, a Ty musisz pójść do pracy. A pracując w systemie ósemkowym na jedną zmianę, masz wolne te święta, wolne weekendy. Ja pracuję w systemie dwuzmianowym i teraz dwudziestego czwartego grudnia będę pracowała, trzydziestego pierwszego grudnia również, więc zazdroszczę Wam jednozmianowym, naprawdę. <laughs> Uważam, że system jednozmianowy jest ogromnym plusem dla osób posiadających dzieci, ponieważ wtedy, kiedy dzieci są w przedszkolu, w żłobku albo w szkole, Wy jesteście w pracy i kończąc zmianę o czternastej trzydzieści spokojnie możecie je odebrać i wtedy nie ma takiego stresu, kto będzie opiekował się tymi dziećmi w momencie, kiedy jesteście w pracy. Przy takim systemie łatwiej też się opiekować tymi dziećmi, ponieważ jeśli one mają wolny weekend, bo nie idą do szkoły, Wy też macie i możecie razem spędzać czas. Oraz w sytuacji, kiedy sami się uczycie i studiujecie zaocznie, to wtedy w ciągu tygodnia możecie chodzić do pracy, mając wolne popołudnia, a na weekendy na te całe dwa dni jechać na uczelnię i studiować zaocznie. A ostatnim równie ważnym plusem, pracując na jedną zmianę, Macie, można powiedzieć, stały grafik, czyli możecie umówić się do lekarza, do kosmetyczki, zaplanować wyjazd z wyprzedzeniem, ponieważ wiecie, jak będzie wyglądał was, wasz grafik w następnym miesiącu. A teraz omówimy sobie minusy pracy w systemie jednozmianowym. Dla mnie największym minusem, który po prostu przeszkadzał mi tak, że odliczałam dni, żeby przejść na system dwuzmianowy, jest to, że trzeba codziennie wcześnie wstawać. I pracując na ósemki, codziennie od poniedziałku do piątku wstawałam o tej piątej, czasami nawet wcześniej. I było to dla mnie naprawdę wyczerpujące i uważam, że dwunastki przy tym wygrywają. Drugim minusem pracy na ósemki jest to, że nie macie całych wolnych dni roboczych, tylko weekendy oraz święta. Czyli na przykład jeśli chcecie pójść do lekarza, który przyjmuje jedynie w godzinach porannych, to nie macie takiej możliwości, chyba że weźmiecie urlop na żądanie bądź zaplanujecie sobie urlop na dany dzień. Trzecim minusem pracy w systemie jednozmianowym jest niższa wypłata, ponieważ dobrze, podstawy może mamy takie same, ale pracując w systemie jednozmianowym nie macie dodatku za święta oraz dodatku za nocki, ponieważ pracujecie od poniedziałku do piątku od godziny tej siódmej do czternastej trzydzieści, czyli omijacie te wszystkie nocki, te wszystkie święta, za które my dostajemy dodatkowe pieniądze. Ostatnim minusem pracy na jedną zmianę jest to, że trudniej ją pogodzić ze studiami dziennymi, ponieważ jeśli zajęcia odbywają się od poniedziałku do piątku, to nie macie wtedy możliwości pojawić się stacjonarnie na uczelni. Jest to na pewno znaczne utrudnienie, na pewno łatwiej to jakoś wykonać teraz, kiedy studiujemy zdalnie i na przykład wykorzystywać urlop w dni, na który, w które musicie pojawić się stacjonarnie na uczelni, no ale znowu szkoda tego urlopu, żeby wykorzystywać go na zajęcia na uczelni. A ja pracując w systemie dwuzmianowym robię tak, że w dyspozycyjności na następny miesiąc zaznaczam sobie, że w dni, w które muszę pojawić się stacjonarnie na uczelni, zaznaczam, że nie mogę być wtedy w pracy. A teraz jakie są plusy i minusy pracy w systemie dwuzmianowym, czyli na tak zwane dwunastki? Po pierwsze, szybciej wyrabiacie ilość godzin z danego miesiąca, ponieważ dwie dwunastki to tak naprawdę trzy ósemki. Jeśli tak już musicie wstać, przygotować się do tej pracy i do niej pojechać, to lepiej mieć już dwanaście godzin z głowy niż dopiero osiem. Drugim plusem pracy w systemie dwuzmianowym jest to, że ten wasz grafik może być naprawdę elastyczny, ponieważ możecie pracować zarówno w dni robocze, w weekendy, w święta, dniówki, nocki, kiedy tylko chcecie. Jak tylko tak naprawdę dogadacie się z oddziałową, dzięki czemu łatwiej ten grafik pogodzić z czymkolwiek. Możecie pogodzić go z dodatkową pracą, ze studiami dziennymi, ze studiami zaocznymi, z jakimiś dodatkowymi zajęciami, z czym tylko chcecie. Drugim plusem pracy na dwunastki jest to, że możecie pracować na nocki, na weekendy oraz na święta. Macie za to dodatkowo płacone, dzięki czemu ta wasza wypłata wygląda zdecydowanie lepiej. Następnym plusem pracy w systemie dwuzmianowym jest to, że naprawdę bardzo łatwo połączyć pracę ze studiami dziennymi, więc nie dość, że dodatkowo zarobicie sobie za jakieś weekendy, święta i nocki, To będziecie mogli studiować dziennie, czyli za darmo, dzięki czemu będziecie mogli zarabiać i zdobywać nowe kwalifikacje. Minusem systemu dwuzmianowego jest to, że te dyżury są jednak dłuższe. To już nie jest osiem godzin, a jednak dwanaście i siedzicie w tym szpitalu tak naprawdę od rana do wieczora, bądź od wieczora do rana, jeśli jesteście na zmianie nocnej. I tak jak mówiłam już wcześniej, te cztery godziny naprawdę da się odczuć. Chociaż uważam, że już lepiej je przesiedzieć i mieć cztery godziny z głowy. Drugim minusem pracy w systemie dwuzmianowym jest to, że jak już idziecie na dyżur, to macie tak naprawdę cały dzień zajęty. Tutaj bardziej chodzi mi o dniówkę. Jak rano śpieszycie się do pracy, no to wiadomo, niczego nie załatwicie, bo jest jeszcze za wcześnie i chcemy raczej dłużej pospać niż pójść jeszcze do sklepu. A po tym dyżurze już często jesteśmy tak padnięci, że naprawdę nie chce się pojechać gdzieś do sklepu na zakupy. A jeśli chodzi o jakieś sprawy urzędowe i, nie wiem, wizytę u lekarza, kosmetyczki, to już raczej tego nie załatwicie, bo już jest po prostu za późno. Więc tutaj, jeśli chcecie pójść do lekarza, do kosmetyczki, to musicie już wtedy wykorzystać te swoje dni wolne od pracy. I minusem pracy na dwunastki, który jest również w pewnym sensie plusem, są weekendy i święta. Plusem wiadomo, dlatego że dodatkowo za to zarabiamy, ale minusem jest to, że kiedy inni mają wolne, no to my nie możemy z nimi wtedy spędzić czasu, jeśli pracujemy. No i wiadomo, święta, praca w święto to jest coś naprawdę przykrego i na pewno większość z nas wolałaby spędzić, powiedzmy, Wigilię z rodziną w domu niż w pracy. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Na kanale pojawi się również filmik porównujący pracę na dniówkę i pracę na nocki. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału oraz polubienia oraz skomentowania tego filmiku. Dziękuję i do zobaczenia w następnym materiale.
It's not a game, it's a rage thing.